Cześć, jesteście na kanale Polski Online i dzisiaj, jak zawsze, będziemy uczyć się języka polskiego. O czym dokładnie dzisiaj będziemy rozmawiać? Nauczymy się z Wami nowych słów, ale nie będą to takie proste słówka, bo są to słowa, które podobne do siebie i dość łatwo je pomylić. Więc jeżeli chcecie w ciągu następnych 10 minut trochę podwyższyć swój poziom języka polskiego, nauczyć się czegoś nowego, to oglądajcie do końca. Ale jeszcze mam jedną małą uwagę. Якщо ви мене трошки погано розумієте польською, тоді обов'язково включайте субтитри. Вони доступні внизу відео або з тої, або з тої сторони. І субтитри, тобто napisy, są dostępne w trzech językach. Możecie włączyć sobie napisy w języku ukraińskim, w języku polskim bądź w języku rosyjskim. I to chyba wszystko. Teraz już możemy przejść do naszych słów. I zacznijmy od pytania. Ja mam dla Was tutaj przygotowane, nie powiem, co to jest po polsku, bo się domyślicie od razu, ale myślę, że zrozumieliście, więc używamy tego do mycia rąk. Więc jaki czasownik jest związany z tym przedmiotem? Mylić się czy mydlić się? Dam Wam 5 sekund. Mylić się czy mydlić się? Dam Wam małą podpowiedź, to jest mydło. Dlatego z mydłem jest związany czasownik mydlić się, co znaczy jakby mydlić siebie mydłem. A mylić się już znaczy co innego, jest to popełniać jakiś błąd, tak? Albo na przykład nie mieć racji w czymś. Podam Wam też kilka przykładów. Mamy tutaj zdanie, że każdy może się mylić, albo on mylił się w wielu sprawach. Więc jeszcze raz powtórzmy. Mydlić się, używać mydła, mylić się, popełniać błąd. Nasze kolejne słówka to jest sklep i magazyn. Wiem, że dla wielu osób, które już znają język polski na takim wyższym poziomie, to nie jest żaden problem, żeby używać poprawnie tych słów, ale dla ludzi, którzy dopiero zaczynają uczyć się języka polskiego, to może być wyzwanie, ponieważ słowo sklep nie ma nic wspólnego ze zmarłymi, jak to jest w języku ukraińskim, a magazyn nie ma nic wspólnego z miejscem, gdzie robimy zakupy.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Ponieważ akurat sklep to jest to miejsce, do którego idziemy, żeby te zakupy zrobić. Więc kupujemy sobie jakieś, nie wiem, artykuły spożywcze, Odzież, cokolwiek zawsze kupujemy w sklepie. Może być to taki zwykły sklep bądź sklep internetowy. Jeżeli chodzi o magazyn, to ma to słowo kilka znaczeń. Pierwsze znaczenie jest to pomieszczenie do przechowywania towarów. I od razu podam Wam przykład, żebyście lepiej zrozumieli, jak możemy używać tego słowa. Jesteśmy w sklepie, na przykład odzieżowym, i szukamy kurtki. Znaleźliśmy kurtkę, która nam się podoba, tylko że nie ma jej w tym kolorze, czy na przykład w tym rozmiarze, jakiego szukamy. Więc zwracamy się do ekspedientki z prośbą o pomoc, tak, z prośbą o znalezienie tej kurtki. Co może powiedzieć ekspedientka? Że ta kurtka w odpowiednim kolorze, niech to będzie czarny kolor, tak, że ta kurtka w czarnym kolorze jest na magazynie i ona może ją przynieść. Więc jeszcze raz, w sklepie kupujemy, na magazynie przechowywujemy towary. Ale ma to słowo też inne znaczenie, jest to czasopismo ilustrowane. Jako przykład mamy Vogue. Jest to magazyn o modzie.
Ось такі відгуки ми отримуємо від людей, які закінчили навчання в polski online. Якщо ви також хочете почати говорити польською, почувати себе більш впевнено, тоді я запрошую вас на наш курс польської мови. Хочете дізнатись детальніше про курс? Пішли, розкажу.
Вас чекають 36 уроків, які ви зможете проходити в будь-який зручний для вас час. Вам достатньо лише телефону або комп'ютера, тут вже як вам зручніше. Якщо ви, наприклад, багато працюєте, вам здається, що зовсім немає часу на навчання, то ви точно зможете проходити курс, тому що можна дивитись уроки, наприклад, коли готуєте сніданок чи їсте сніданок, поки чистите зуби чи зовсім перед сном. Ви самі будуєте свій графік навчання і на проходження всього курсу матимете аж рік. Після кожного відеоуроку вас чекає дуже багато завдань на інтерактивній платформі, які якраз допоможуть закріпити ту теорію і перейти до практики. Потім усні і письмові завдання, їх перевіряє викладач. Саме ці завдання дозволять вже з перших уроків починати говорити польською і нарешті розібратись, як же правильно вимовляти всі ці ж, ч, щ, ом, в і так далі. Це зовсім незвичайний нудний курс по підручниках, це інтенсивне навчання. І в кожному уроці ми з вами будемо вчитись і створювати дуже-дуже багато речень польською. Закінчивши це навчання, ви отримаєте хорошу базу польської мови, почнете говорити і далі вже буде набагато легше самостійно покращувати вашу польську.
Тому, якщо ви повний новачок або ж вам просто складно говорити польською, ви допускаєте багато помилок, обов'язково переходьте за посиланням в описі, дізнавайтесь всі деталі і реєструйтесь. Побачимось в курсі.
Idziemy dalej i znów mam dla Was zadanie. Zobaczcie, co ja teraz mam założone. Słuchawki czy nauszniki? Macie 5 sekund.
No i teraz tak. To są słuchawki. Słuchawki służą do słuchania muzyki. Możemy sobie zapamiętać. Słuchawki to znaczy słuchać muzyki. A nauszniki to są akcesoria odzieżowe. Niestety nie mam, ale tutaj macie zdjęcie, żeby zrozumieliście, czym się różnią.
Не дуже погано, могло бути гірше.
I jeszcze chwilę wróćmy do słuchawek, bo chciałabym Wam zwrócić uwagę na to, że jeżeli używamy czasownika słuchać, to po czasowniku słuchać zawsze zadajemy sobie pytanie czego. Więc słuchamy czego? Muzyki, nie muzykę. Tak? Tak samo słuchamy czego? Radia, nie słuchamy radio. To jest taki dość często popełniany błąd, więc zwróćcie sobie na to uwagę. Idziemy dalej i teraz trochę jaśniej miało się zrobić. Nasze kolejne słówka jest to zachować i schować. Bardzo podobne między sobą, mają różne znaczenia. Jeżeli mówimy o czasowniku schować, to znaczy umieścić coś w bezpiecznym, niewidocznym miejscu. Na przykład on schował książkę pod kocem, czy na przykład Magda schowała pieniądze do torebki. Czasownik zachować ma różne znaczenia w zależności od kontekstu, ale na przykład zachować to znaczy zostawić w jakiejś niezmienionej postaci. Albo też możemy używać to słowo, kiedy mówimy o tajemnicy, tak, żeby zachować jakąś tajemnicę, nie ujawniać tej tajemnicy, tak, nie mówić o niej. Idziemy dalej i nasze następne słowa jest to plecak i portfel i znów mam dla Was zadanie, ponieważ proszę powiedzieć, co to jest. Jest to plecak, czy to jest portfel? Okej, <laughs> to jest portfel. Tak, portfel. A jeżeli mówimy o tej torbie, którą nosimy tutaj na plecach, to już będzie plecak, dlatego że to są plecy, nosimy torbę na plecach, dlatego chyba teraz się domyślam, że dlatego nazywa się to plecakiem. Więc jeszcze raz, w portfelu mamy pieniądze, a portfel możemy wrzucić do plecaka.
А тепер подивіться мені в око і скажіть, вам усе ясно?
I przechodzimy do naszej ostatniej pary, jest to pociąg i plecak. I tutaj macie takie zdanie. Pociąg jest pojazdem, ale nie każdy pojazd jest pociągiem. Jak to zrozumieć? No to mamy tak. Pociąg jest to pojazd kolejowy. Tu macie pociąg.
Na przykład jeżdżę z Krakowa do Warszawy pociągiem. Albo na przykład Karol nigdy nie jeździ pociągiem, ponieważ używa samochodu. Pojazd jest to urządzenie do transportu ludzi, towarów, zwierząt. I jakie są rodzaje tych pojazdów? Pojazdem jest pociąg, pojazdem będzie autobus, tramwaj czy na przykład nasz samochód. To wszystko są pojazdy. I na dzisiaj, moi drodzy, to już wszystko. Pamiętajcie o tym, że jeżeli chcecie notatki do tego filmu, czyli zebrane te wszystkie słówka, wyrazy oraz przykłady, o których dzisiaj rozmawialiśmy, macie w opisie do filmu link, więc możecie sobie ten plik pobrać. I też mam do Was prośbę, bo od czasu do czasu piszecie różne pytania i pomyślałam sobie, że możemy zrobić film, gdzie będę odpowiadać na Wasze pytania dotyczące, myślę, że wszystkiego i języka polskiego, i naszej szkoły polskiej online. Jeżeli chcecie na przykład uczyć się języka polskiego z nami, to zapraszam na kurs języka polskiego, już niedługo się zaczyna. Więc jeżeli macie jakiekolwiek pytania do mnie, piszcie je w komentarzach, chętnie odpowiem. Pamiętajcie też o tym, żeby dać łapkę do góry, będę Wam mega wdzięczna. Jeszcze raz dziękuję, widzimy się już w kolejnym filmie. Życzę Wam miłego dnia. Cześć!